Witam, Jan Zabłotny z Jan Zabłotny kropka e u. W tym poradniku dowiesz się, jak umieścić formularz zapisu na listę autorespondera na Twoim blogu, a konkretnie w widgecie, który umieścimy w bocznym pasku autorespondera, w bocznym pasku bloga. Wykorzysta-, wykorzystamy formularz zapisu do bezpłatnego autorespondera freebot kropka p l. Posłużymy również się bezpłatnym edytorem tekstu Composer. Zalogujmy się zatem do autorespondera Freebot, freebot kropka p l. Klikam zaloguj się. Loguj, loguję się do jednego z moich tam kont, ponieważ we Freebocie można mieć więcej kont, z tym, że dla każdego konta musi być osobna skrzynka mailowa, ponieważ skrzynka mailowa jest loginem. Adres skrzynki mail-, mailo-, mailowej jest loginem do Freebota. Znajdujemy się w tej chwili w głównej zakładce, na głównej stronie konta. Po lewej stronie odnajdujemy generator formularzy. Skorzystamy od razu z generatora złożonych formularzy post. Klikamy. Otwiera nam się generator takich formularzy. Możemy sobie tylko przygotować formularz, powiedzmy, ja już mam wcześniej przygotowany formularz mały, który zawiera tylko e-mail, pola e-mail oraz, i, i, oraz pole imię. Jest to najprostszy formularz do zapisu, najchętniej wypełniany i wysyłany przez internautów. Tutaj znajduje się kod tego formularza. Mamy również dodany skrypt, który sprawdza nam, czy d-, dane pola formularza zostały wypełnione. Jeżeli któreś z tych pól nie będzie wypełnione, przy kliknięciu przycisku wyślij, internauta otrzyma stosowny komunikat z prośbą o wypełnienie danego pola. Możemy rozwinąć okno, możemy powiększyć okno, ewentualnie skopiować z przewijaniem kod. Musimy zaznaczyć cały kod, łącznie ze skryptem. Kopiujemy, uruchamiamy edytor kodu Composer. W tej chwili mamy nowy plik bez nazwy. Przechodzimy do widoku źródło, ponieważ kod można wklejać tylko w widoku źródło.
W miejscu wymuszenia nowej linii, nowego wiersza, wklejamy skopiowany kod. Powracamy do widoku projektowanie, a oto i kod formularza w widoku, w widoku projektowania, czyli w widoku graficznym. Aby podejrzeć autent-, yy, faktyczny wygląd tego formularza, zapisuję, możemy kliknąć podgląd, ale i tak zostaniemy odesłani do zapisu. Wprowadź tytuł dla bieżącej strony. Jest to tylko strona robocza, no ale tytuł musimy podać. Formularz. OK. Jeszcze musimy wskazać miejsce zapisu. Ja w tej chwili roboczo zapisuję. Zapisz. Od tego momentu możemy podglądać nasz formularz. Nasz formularz będzie wyglądał w ten sposób, czyli jeszcze niezbyt atrakcyjnie, ale jest gotowy do działania. Proszę bardzo, pojawia się monit o podanie adresu email. OK. Możemy w tej chwili co nieco poprawić nasz formularz. Otóż przesuniemy przycisk wyślij w centralne miejsce. Wycentrujemy. Będzie zawsze to lepiej wyglądało. Przechodzimy do kodu. Otóż jest to nasz przycisk wyślij. Użyjmy zatem styli. Style równa się. Zwiększmy najpierw szerokość przycisku, czyli jego długość. To jest długość przycisku, dwukropek. Podajemy wartość w pikselach, powiedzmy sto pięćdziesiąt pikseli oraz następna reguła. Odsuniemy od lewej krawędzi. Mar, margin, myślnik, left, dwukropek, znowu podajemy wartość w pikselach, powiedzmy pięćdziesiąt pikseli. Zamykamy cudzysłów. Możemy sprawdzić <clears throat> wynik. Otóż przycisk nam się zwiększył. Zapiszmy, podejrzyjmy. W tej chwili wygląda ciut lepiej. Możemy jeszcze o kilka pikseli przesunąć w prawo, czyli zwiększyć lewy margines. Przechodzimy do widoku źródło. Margin left, no powiedzmy o dziesięć pikseli zwiększamy. Przejdźmy do projektowania. Możemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Klikamy przyciskiem myszki i właściwości pole formularz. Wartość pola.
Powiedzmy, wyślij teraz. Ponieważ wartość pola jest domyślna, wstawmy jeszcze wykrzyknik, wyślij teraz. OK. Wartość pola, czyli wyświetla, wyświetlany tekst się zmienił. Zapiszmy, sprawdźmy na podglądzie. Proszę bardzo, formularz wygląda już troszkę znośniej. Możemy go jeszcze dalej modyfikować, ale w tej chwili nie będę tego robił. Pokazałem tylko po prostu, jak można użyć darmowego edytora kodu Composer do edycji formularza. Aby umieścić nasz formularz na blogu, przejdźmy do zaplecza bloga. Tam wygląd, widgety. Jeśli się otwiera widgety, tylko jeszcze, jeszcze sprawdzę. O, już się obrał. Już się otworzył. Sprawdzam jeszcze, jeszcze miejsce, w którym mogę umieścić widgety, ponieważ formularz przykładowo umieściłbym na, w dolnym, w dolnym pasku bloga. Powróćmy zatem do zaplecza. Wybieramy widget typu tekst. Z, dostępny, z sekcji dostępne widgety. Wybieramy widget typu tekst. U mnie akurat klik, trzeba kliknąć dodaj. W innych, w innych yy, skórkach starczy najechać, kliknąć lewym przyciskiem myszy i przeciągnąć yy, do wybranego obszaru. Ja akurat klikam dodaj. Wybieram, wybieram miejsce, do którego chcę dodać. Czwarty obszar stopki. Wybieram czwarty obszar, obszar stopki i w tej chwili w tym miejscu umieścimy nasz kod, który mamy przeedytowany w Composerze. Zaznacz, przechodzimy do widoku źródło. Kopiujemy wszystko pomiędzy body, znacznikiem body, a znacznikiem body. Znacznika body już nie kopiujemy. Skrypt służy do sprawdzania wypełnienia pól. Kończymy kopiowanie na tagu form. Kopiuj. Przechodzimy. Tu wklejamy.
Możemy nadać tytuł. tytuł. Ja w tej chwili nie będę szczególnie wymyślał tytułu. Nadam na przykład formularz. Wy oczywiście wymyślicie znacznie chwytliwszy tytuł. Zapisujemy widget. Widget został zapisany. Przechodzę na front bloga. Odświeżam. Przewijam się do obszaru stopki. Otóż pojawił się i nasz formularz. Napis formularz. Niezbyt atrakcyjny wygląd, ale działa. Formularz działa. Celowo go dodałem do, dolnego, do stopki bloga. Najlepiej jest umieścić formularz tak jak ten w bocznym pasku bloga. W zasadzie to jeszcze przenieśmy go na boczny pasek bloga. Pierwszy obszar stopki, czwarty obszar stopki. Edytuj. Edytuj. Główny obszar widgetów. Umieszczę go na pierwszej pozycji. Zapisz widget. Widget się zapisuje. Zmiany w widgetie się, się zapisują. Klikam, aby odświeżyć. Otóż nasz formularz pojawił się teraz w prawym pasku na pierwszej pozycji. Oczywiście możemy dopisać jeszcze tekst w bardzo prosty sposób. Przejdźmy zatem do naszego widgetu. To on w tej chwili tu się znajduje. Klikam edytuj. Widget otwiera się do edycji. Otóż przed skryptem, skrypt jest niewyświetlany, ewentualnie za skryptem odszukuję, odszukuję koniec skryptu. Tu się kończy skrypt, tu zaczyna się formularz. Wpisuję tekst. Wyślij, to znaczy ja w tej chwili nie opracowuję tekstów, tylko pokazuję zasadę. Wyślij koniecznie i aby odsunąć trochę tekst od formularza, wstawiam dwa znaki wymuszenia nowej linii. B R. W tej chwili między tekstem a formularzem powinien być, powinien być jeden wiersz odstępu.
Odświeżamy widok bloga, frontu bloga. Wyślij koniecznie. Pojawił się napis, który wprowadziłem. Możemy tutaj dodać tekst, jaki nam odpowiada, i używając prostego, używając znacznika tagu B R, odsunąć od, y, od naszego formularza, tak żeby tekst nie zlewał się z formularzem. Widzicie, widzisz teraz, że wstawianie formularza do zapisu na listę autorespondera nie jest wcale skomplikowane. Możemy go jeszcze bardziej uatrakcyjnić, ale to tym zajmiemy się w innym poradniku.